Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś postawić kartę na miesiąc luty dla urodzonych w znaku raka. Energia lutego dla raków. Wieża. Związki, miłość, uczucia. Czwórka buław i praca, sprawy zawodowe, finansowe, mag. Wieża nie jest... Znaczy, wieża jest i miłą kartą, i niemiłą. To jest tak, że tu przychodzi gwałtownie, dołożymy, zobaczymy, co to jest. Trójka kielichów. Wieża powoduje upadek tego, co już dawno powinno być powstrzymane. To znaczy, co podtrzymujecie, co dawno podpieracie, to już dawno powinno runąć, kurz opaść i powinniście iść dalej. Kiedyś, to znaczy ostatnio nawet usłyszałam od jednej kobietki, która no niestety związek małżeński jej się troszkę posypał i się okazało, że ona powiedziała do mnie tak, że bardzo żałuje, że tak późno złożyła pozew o rozwód, bo już by dawno była po rozwodzie i mogłaby dalej żyć. A tak co jeszcze się łudziła, jeszcze jakoś tam, mimo że wiedziała, że to nic z tego nie będzie, to jeszcze coś tam próbowała klecić, może dla dzieci, może dla siebie, ale powiedziała, że bardzo żałuje tego czasu zmarnowanego, bo to, że teraz złożyła pozew, to nie wiadomo, kiedy to będzie rozpatrzone, kiedy to się uda i w ogóle. Dlatego nie podtrzymujcie, drogie raki, tego, czego wiecie, że podtrzymujecie. Jeżeli ma coś runąć, czy to będą w sprawach zawodowych, czy w sprawach związkowych, czy ogólnie, to po prostu pozwólcie to, niech to gruchnie, runie, kurz obleci i można iść. Będzie bolało, bo wieża boli, ale z pełną świadomością i z nową energią możecie ruszyć dalej. Karta wieży mówi, powiem tak, karta wieży, na razie bez dołożenia, karta wieży to jest też dom. A czwórka buław również jest kartą domu i czterech ścian w związkach. Czyli jest jakaś stałość, jest jakiś dom, może będzie wspólne zamieszkanie. Może będziecie coś tam podremontujecie, może coś ogarniecie, jeśli jesteście w związkach. Tu jest stałość, stabilizacja i tak, i powiem tak, jeżeli jesteście w związkach, drogie raki, to ten związek będzie nadal trwał. Wieża może mówić o pewnych gwałtownych sytuacjach, zdarzeniach w życiu, czyli proszę Was, uważajcie na wchodzenie na górę, żeby nie spaść. Uważajcie na schodzenie ze schodów. Uważajcie na wszelakiego rodzaju, jak ja to moja babcia mówiła, zwyzy, czyli właśnie wchodzenie gdzieś, żeby właśnie, starajcie się, żeby ktoś Was asekurował, żeby ktoś przy Was był, żeby w razie czego Wam pomógł i wspomógł. Karta mówi o gwałtownie na przykład o jakiejś awarii w domu, remoncie, który musicie na gwałt przeprowadzić, bo nie wiem, rura pęknie. Albo coś w samochodzie się stanie, oby nie hamulce w czasie jazdy, ale coś gwałtownego, coś niespodziewanego, jakieś coś trzeba będzie Wyremontować i coś takiego może się zdarzyć. Uważajcie na kręgosłup, bo karta wieży pokazuje mi bóle kręgosłupa, zwłaszcza bóle kręgosłupa. I tutaj też musicie dosyć uważać na siebie. Z dołożenia wyszła trójka, dołożyłam do trójki kielichów, czyli może być tak, że ten smutek, bo coś się może tragicznego stać. Może rzeczywiście coś się stać gwałtownego, takiego nieprzyjemnego, który w pierwszym momencie będzie dla Was bardzo smutną, bo nawet ten ból pleców, tak, to też nie jest wcale przyjemne, więc może być tak, że będziecie musieli przywdziać jakieś maski i nie pokazywać całego swojego bólu, całego swojego dramatu i tak dalej. Więc tutaj musicie po prostu, trudno powiedzieć uważaj, bo na wszystko nie możesz uważać, ale to nie jest tak, że wieża jak się przetoczy, to się, znaczy inaczej, wieża nie zawsze pokazuje straszną, straszną, straszną tragedię. Czasem jest to jakiś tam lekki wypadek, czasem jest to coś, co po prostu się zadzieje i przejdzie, pójdzie. Ona jest szokiem, tak? Ona jest szokiem, jeżeli jest niespodziewana. Natomiast nie powinno dziwić coś, co podpieracie, klecicie, kleicie i że to w końcu runie, bo to no tak jest. Tak jak powiedziałam, w związkach cztery ściany, odpoczynek, sielanka, fajny czas, tylko we dwoje na przykład w domu, nie wiem, z książką, z serialem, z jakimiś takimi fajnymi odpoczynkami. Jeżeli jesteście w związkach, to tak, jeżeli nie jesteście w związkach, niestety czwórka jest na tyle stała i kompletna, że no niestety przez luty raczej się nikt nie pojawi w waszym życiu taki, żeby się z nim związać. Karta maga, jest to nowa praca. Być może, że wreszcie, drogi raku, te raki, które wiedzą i szykują się gdzieś tam podświadomie, że trzeba zmienić pracę, a nagle po prostu podejmą taką decyzję bardzo gwałtowną, bardzo nagłą, bo mag to jest nowa droga. To jest karta z numerem 1, co prawda 0, jako głupiec wyrusza w drogę. Mag jest pierwszą osobą, którą głupiec spotyka na swojej drodze. Natomiast mag mówi o tym, że czas najwyższy. Ona jest pozytywna na wszystkie odpowiedzi, mówi tak. I tylko tu jest tak, uważaj na manipulantów, uważaj na osobę, którą będą chciały mieć na ciebie jakiś tam wpływ, taki, który niekoniecznie będzie ci odpowiadał. Dlatego nie wahaj się rzucić pracy, poszukać nowej, bo to nie jest nic złego, a po co się męczyć. Karta, która mówi właśnie o takiej osobie, która za wszelką cenę będzie starała się mieć wpływ na ciebie i to tak bardzo dominujący. To czasem mówiłam o takiej, porównywałam maga do takich osób, które Prezentują na przykład garki na pokazach, tak? Czyli prezentują, zapewniają, zachwalają, po czym ludzie się łapią na tym, że na to, że i kupują te garnki. Tu musisz bardzo wyważyć i rozważyć, bądź czujny, żeby nie mieć na ciebie wpływu. Jeżeli zapragniesz pójść nową drogą, to jest dla ciebie jak najlepszy moment w tym momencie. Wieża się zneutralizuje, bo trójka kielichów jednak mimo wszystko jest pozytywną kartą, czyli po pierwszym szoku będzie ok, w związkach stałość, odpoczynek w czterech ścianach, jeśli jesteś w związku, jeśli nie, no to będziesz niestety samotnie, ale w tych czterech ścianach, ale zawsze w swoich. Wszystkiego. A, to jest też dobry czas może na rozejrzenie się za mieszkaniem, bo jednak wieża to dom, mieszkanie, cztery ściany, czwórka buław też jest mieszkaniem, domem. Więc może nawet tak będzie. Wszystkiego dobrego.